Witam serdecznie w szóstej odsłonie Kidsowych Wiadomości. Dzisiejszy odcinek poświęcimy Księdze Światowych Rekordów Guinnessa. Jest ona związana z targami Kids' Time, które nie bezpośrednio, ale za sprawą jednej z firm zapisały się na kartach historii. Ale najlepiej opowie o tym gość dzisiejszego odcinka, właściciel marki TUBAN, Jakub Bochenek.
Przez te piętnaście lat obsługa wystawców przez targi nie myślę, że się polepszyła, bo zawsze była na wysokim poziomie i zawsze byliśmy zadowoleni, czy to przy działaniach marketingowych, czy te, jakichś technicznych przy samych, samym stoisku, czy później jakichś imprezach towarzyszących wokół, jak nagrody, czy, czy chociażby bardzo ważne dla nas wydarzenie, jakim było pobicie rekordu Guinnessa w ilości osób zamkniętych w bańce mydlanej, które odbyło się właśnie na targach w Kielcach. Był to mój pierwszy z trzech rekordów i to było pierwsze miejsce, gdzie, gdzie to było sto dwadzieścia pięć osób zamkniętych w bańce mydlanej. I tutaj też targi okazały się bardzo pomocne w całej organizacji, w pomocy, więc tutaj naprawdę jestem bardzo zadowolony z tej współpracy.
Rekord ustanowiony w targach Kielce został już pobity i to kilkukrotnie, ale przez jakżeby inaczej firmę TUBAN, która ma patent na największe bańki na świecie. Tym rekordowym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, ale już teraz zapraszam na kolejny, poświęcony ponownie gwiazdom. Tym razem tym z pierwszych stron gazet.